Przepraszam. Proszę odpowiedzieć na pytanie, ale proszę odpowiedzieć na pytanie.
Ten pan zasiadał w ministerstwie.
Wy się z nim spotykaliście.
Pan nie jest od zadawania pytań.
On przyjeżdżał na spotkania z posłami Platformy Obywatelskiej.
Panie pośle, jak ja będę posłem, a pan będzie dziennikarzem, to pan będzie pytał.
Proszę ich pytać. Proszę ich pytać. Wyście wykorzystywali białoruskiego najprawdopodobniej agenta do atakowania na Prawo i Sprawiedliwość.
Na razie to ja zadaję pytania. Ja zadaję pytania tutaj.
Ale ja to zadaję pani pytanie.
Ale pan nie ma prawa.
Ja w życiu nigdy nie porozumiem. Jak to nie mam prawa?
Bo ja jestem dziennikarzem i ja zadaję panu pytania.
No to właśnie pytam się, co robił ten człowiek, który uciekł na Białoruś w TVN-ie? To jest proste pytanie.
A co robiliście, żeby skontrolować sytuację w ministerstwie?
Co robi? Dlaczego Tomasz Siemoniak doprowadził do tego, że ten człowiek uciekł na Białoruś?
Ale pan jest zdenerwowany.
Gdzie są służby? Ja jestem bardzo spokojny.
Dawno pana nie widziałam tak zdenerwowanego.
Ja jestem bardzo spokojny.
Pan tak nerwowy.
Pytam się, jak nerwowy? To pani jest nerwowa. Proszę powiedzieć, co robił ten człowiek w TVN-ie?
Ależ pan jest tak zdenerwowany.
Proszę powiedzieć, co robił w TVN-ie. Wstyd po prostu. TVN zapraszał człowieka, który uciekł na Białoruś.
A panu nie wstyd, że w ministerstwie taki człowiek pracował?
Robiliście z tego bohatera. Robiliście.
Nie wstyd panu?
A pani pytała się pana Myrchę, pytała się Gasiuk-Pihowicz, występowali z nimi. Pani tego nie wstyd? Nie wstyd?
Będę pytać.
Przeproście dzisiaj w Faktach o 19 za to, że robiliście z białoruskiego agenta bohatera.
A pan przeprosi, że